Twardochleb Jacek, sołtys wsi Grodziec Mały. Jest ustalony harmonogram, mamy akurat na WhatsAppie komunikatorze. Komunikujemy się, od tutaj akurat zaczęliśmy dzisiaj od dziewiątej. Wczoraj na zebraniu wszystko poustalaliśmy z mieszkańcami oraz z O S P Ruszowice oraz Państwowa Straż Pożarna. Następna grupa przyjedzie o czternastej, tak żeby część mogła odpocząć, przygotować się na jutro. Od jutra dalej ruszamy od dziewiątej w innych punktach wału. W terenie jest od mostu drogowego przy moście kolejowym, gdzie było akurat teraz ruszane. Tam jest też grząska ziemia, świeża ziemia, tam musimy zabezpieczyć. Dalej od mostu kolejowego po Rapocin do zjazdu na Rapocinie. Przed chwilą były też dostarczane żywność z prywatnych możliwości. Na dzień dzisiejszy gmina akurat nie zabezpiecza. O ile mi wiadomo, dopiero jak będzie już wyższa woda, trzeba będzie w nocy pilnować. Gmina wtedy ma zaopatrzyć mieszkańców w wodę, żywność. Na razie wszystko jest indywidualnie, prywatnie, firmy sponsorują. Są chociażby widać po zarośniętych wałach. Wody Polskie mają teraz przetargi dopiero na grudzień, więc to jest wszystko za późno. Wały nie były robione przez te lata. Wszyscy obiecują, każda opcja, nieważne już będzie jaka, nikt nie chce wałów zrobić. Więc wały są od dwudziestu pięciu lat na pewno niższe o kilkanaście centymetrów, więc każda woda będzie teraz zagrażać nam.
Co mi wiadomo, to pierwsza kolejność ma iść wszystko w stronę właśnie tam Wilkowa. Gdyby tutaj właśnie nie, nie Jacek Twardochleb, nie, nie radny również, to na tą chwilę już byśmy tutaj nie mieli piasku. Można zobaczyć, kubka została rozebrana, dwadzieścia parę ton. To jest dwie godziny, dwie i pół może godziny roboty i koniec, tak?